W kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie jakby będziemy dalej sobie kontynuować tutaj rozwijanie się. Jak mówiłem, poza odcinkiem tutaj zasadziłem, zrobiłem trochę mety, dlatego sobie zbierzmy metę i odbierzmy roślinki. Dobra. Zobaczmy sobie na mapie coś. O! Pracownik jest do zatrudnienia. Dobra, idźmy do niego, zobaczmy. O, cho- i chodzi tu. Dzień dobry!
Dobry, dobry. Co, co pan chcesz?
Tutaj, ja tutaj zauważyłem, że pan tutaj jest, może pan tutaj zatrudnić jako pracownik.
No tak.
No to pan chce się u mnie zatrudnić?
Mhm, mhm, tak.
Ile pan, nie wiem, pan chce jakieś wynagrodzenie w ogóle za to, czy...
Mm, Jakby mi pan tak dawał stówę dziennie.
Mogę pięćdziesiąt dawać.
Też się zgodzę, też się zgodzę.
Dobra. No to...
Tylko że to z czasem zwiększy się ogólnie cena, nie?
Dobrze, to proszę pana, ja tu panu pokażę, gdzie ja mieszkam. Ja mam deskę, także proszę pana, będę tu troszkę szybciej się poruszał. To jest mój dom.
Mm, No, myślałem, że to jakiś opuszczony, ale...
Tutaj robię sobie, proszę bardzo, towar.
No.
Tutaj mam miksery, do których pan też będzie mógł tutaj miksować. No tutaj, tutaj mam roślinki. Także może pan tutaj ziemię zasadzić. Ja zaraz pójdę kupić. Dobrze, słuchajcie, idę kupić słoiki, ponieważ... No mam trochę tego Grandidi, ale ja nie chcę miksować tego też wieki. Także idziemy, idziemy kupić. Tak, trzydzieści, nie wiem, trzydzieści trzy kupię, nie wiem, czy w sumie to daj mi, daj mi dziesięć. Albo nie, dwadzieścia kupię. Albo dwadzieścia sobie kupię. Idę, tak. Idę tutaj, o nie, muszę mu pieniądze dać wszystkie. Teraz tak. Tutaj muszę to, słuchajcie, zrobić. O, mogę się z nim spotkać, to się z nim spotkamy zaraz. Idę do mojego pracownika mu dać towar, aby tam sobie robił, słuchajcie. Pracowniku mój, pracowniku mój. Tutaj dla, tutaj dla pracownika. Nie ma, nie mam półek, tak szczerze, to tutaj panu dam. Tutaj ma pan. I zaraz, zaraz pan będzie musiał mi to zapakować, tylko idę po, po słoiki.
Okej, okej. Au.
Dobra, później jeszcze sobie zajdę. Zrobię coś z mety. Także idę sobie, sobie coś tam wezmę, kupię w sklepie do zrobienia z metą. Także w sumie to sobie kupię dwadzieścia kuki.
To są paczki. Nie wiem, czekam na niego.
Dobrze. Jestem, jestem, tu panu daję słoiki, niech pan to zapakuje. Tylko te ostatnie szesnaście, co pan tutaj ma, tam ma pan, no to tam pan nie w, w woreczki zapakuje, bo...
Okej, rozumiem.
Bo no.
Ja tutaj już się przygotuję na miksowanie. Potrzebujemy nadmiar pieniędzy, proszę pana.
Namiar to dużo pieniędzy.
No, musimy dużo pieniędzy mieć, dużo, dużo, dużo. Musimy kupić więcej y, do robienia mety, ponieważ no, meta to nasze całe życie powinno być, bo jednak to nam bardzo dużo pieniędzy daje.
Rozumiem, rozumiem. Dobra, mam tutaj...
Dobra, y, niech pan mi tutaj to przekaże.
Yy,
Tutaj niech pan da. O, już wyjdzie pan tutaj już zamawiają.
tutaj dam
Dobrze, to też słoiki odstawiam. Dobrze, ja idę posprzedawać. No tutaj pan niech się tutaj poopiekuje. Jak niech pan tutaj też zrobi tutaj, o, ja to nazwę w sumie. Yy, no może pan tutaj, ja zaraz panu tutaj dam. Tu może pan zapakować tą me... Nie, nie, niech pan nie ma tu, nie, jeszcze pan niech nie pakuje tej mety. Niech pan tutaj sobie ją rozłoży. Ja zaraz tutaj dorobię pieniądze. To zaraz od razu proszę pana.
parę ża... To już mam to, proszę pana, mam to pakować już?
No. Yy, jeszcze nie, jeszcze nie. Niech pan tego jeszcze nie pakuje.
I nie no, pan mi może dać produkty, to ja przemieszam to, nie?
Znaczy, nie mamy pieniędzy.
No to też może być problem, rzeczywiście.
Ja tutaj się, proszę pana, dealuję tutaj z osobami. Daję im słoiczki, proszę. Nie, pani nie chce słoiczka. No dobrze, no. Okej, pan chce słoiczek? Pan chce nawet dwa słoiczki. Dobrze, no czemu nikt nie chce kupować słoiczków? Halo, chcesz kupić słoik? Bo czemu nikt nie chce kupować słoików ode mnie? Co wam nie pasują te słoiki? Ty nie chcesz nawet. Trzy słoiki? No czemu nikt nie chce słoiczków brać? Dlaczego to musi takie być? Zaraz pójdę do pracownika zobaczyć. Dobra, dam ci słoik. Przejść na drugą stację, bo tutaj się pan zbugował. Się zbugował, tak po prostu. Także idziemy na drugą stację, słuchajcie. Teraz zadzwonię do pracownika, zobaczę. To mówię jak u niego. Dobra. Chcę, chciałbym kupić tak. dwadzieścia gasoliny i dwadzieścia wigry. Dokładnie tak, dokładnie tak jak słyszycie. Jeszcze idę sobie deala sobie zrobię. No słuchajcie, dzisiaj musimy się naprawdę ulepszyć. Czemu ty tam się w ogóle prawie nie odzywasz? Ja jeszcze idę <clears throat> deala zrobić, ale to... Ale to już... To sobie dam na morning. Zaraz idę tam już do ciebie. Dobrze, pracownik, robisz tutaj?
Już ja tak, no robię.
Gdzie masz tą metę?
Tu mam, zebrałem.
Trzymasz w ręku. Dobrze, zmiksuj teraz wigrę. Potem, potem dam ci benzynę, żebyś sobie zmiksował.
No, oczywiście, a bo tu jest sam mech mam, nie? Nieprzerobiony, to tutaj panu dam. Na półkę dałem.
Okej, dobra, to jest met. Dobrze, to proszę to zmiksować, ja tutaj... Dobra, słuchaj, słuchajcie, mój pracownik odwalił manianę, bo on y, pomieszał y, benzynę z dieslem i teraz zaraz tu wybuchniemy, także Jakie są twoje ostatnie słowa?
To będzie dobry produkt.
<laughs> No tak.
No, nie chcą kupywać, tak?
Znaczy no tam kupują, nie? W słoikach mamy na zapas. Dobra, Gidi.
No tak. A pan ma jakiegoś dealera ogólnie?
Mam Benjiego Colemana, wie pan?
A, tak, on fajny jest, on dobry, on dobra, dobry gość.
Dobrze, ja to teraz muszę nazwać. Nazwę to...
To jest mój, to jest mój dobry kolega, ostatnio z nim na piwie byłem. A on się dziwi, um, a co się stało?
Y, tu,
Nic tu nie mam do roboty.
tutaj, proszę pana, ma tutaj pan to do zrobienia.
A, to, to w końcu coś do roboty jest.
Teraz tak. To trzeba odpakować, bo tego nie, tego nie, to trzeba jeszcze zmiksować raz jeszcze.
A, dobra, a ogólnie ja teraz mogę tutaj coś powiedzieć takiego
No.
naukowczego. To taką ciekawostkę. Wiecie, że można legalnie kupywać marihuanę w aptece?
Mhm. Serio?
Tak, sam się zdziwiłem, jak się o tym dowiedziałem, ale można kupić legalnie marihuanę leczniczą, więc ona jest trochę inaczej hodowana niż taka zwykła.
To ja pokażę widzom, wpiszę w neta i pokażę im.
Tak, ona jest trochę inaczej hodowana, ale to jest takie coś, że ci lekarz to przypisuje.
Hmm?
Idziesz z tą receptą do apteki, oni ci to dają. I ta marihuana lecznicza jest dobra na Alzheimera i ona też na mięśnie jest dobra, że po prostu jak masz takie coś z mięśniami, to ona ci te mięśnie jakby roz, rozluźnia.
O. O, to no dobra.
A, ja miałem być pracownikiem, no.
<laughs> Dobrze, ja tu, ja tu już rozpocząłem pracę, także tu mamy metę.
Ale
No to ja idę ci dokupić rzeczy, to sobie zaraz pomiksujesz jeszcze metę.
okej, bo ja, bo ja mi się tutaj nudzi teraz trochę.
Zaraz tu sobie pomiksujesz metę. Także ja już idę tam sobie towar kupię, to sobie zaraz pomiksuję.
Biedny jestem.
Także...
Ogólnie y, też tip do tej gry tak wam daję od siebie. Y, kola ogólnie leczy życie. Kola leczy życie. Macie te automaty takie, jak on będzie taki dobry, to wstawi to w odcinku.
Hmm, co mam wstawić?
Te takie automaty z kolą. To jak sobie weźmiecie tą kolę, nawet na stacji jak weźmiecie kolę, to wtedy mm, jak ją wypijecie, to dostajecie życie.
Okej, okej.
Życie wam się odnawia po prostu. Nie wiem, nie wiem.
Będziemy sprzedać za sto pięćdziesiąt, to dodaję, to dam.
Coraz więcej metru się tu robi, proszę pana. Ja tutaj, no ja tutaj energicznie pracuję ciągle, nie?
Dobra, no, no nam się robi meta, nie? No to bardzo dobrze, tam.
Niech się pan cieszy, że jeszcze za darmo pracuję.
Tam panu zaraz wypłatę dam.
Ja nie wiem. Nie wiem, co, co tam pan chce, nie?
O, dobra, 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 zaraz, zaraz, zaraz będziesz szybciej produkował, spokojnie.
Ja jestem ciekawy, może
O, dzień dobry, panie policjancie.
tylko.
Dzień dobry, panie policjantko. Że pracownik, zaraz się młodzież będziesz mógł ucieszyć, a zaraz będziesz mógł się trochę być zły na mnie w sumie. Także jak pan tutaj to zbierze, to po prostu niech pan to w słoiczki zapakuje.
Mm, czyli nic z tym nie mieszać jakoś specjalnie, tak?
No, jakoś specjalnie nie będziemy z tym mieszać nic.
Okej, rozumiem.
Bo mamy trochę tego towaru, także ja tu zaraz pójdę, będziemy to wręczać. Będziemy kończyć odcinek, bo już tak troszeczkę, wiadomo, długo trwa. Także, no.
Rozumiesz pan, nie?
Tak, rozumiem. Kupię trzydzieści słoików. Że ja ich sobie tutaj dam na rano i w następnym odcinku sobie ich zrobię. To już, już tutaj mam kolejnego met-, kolejną metę, ale to sobie już w następnym odcinku zrobię.
Bardziej ja,
Jak będziesz występował, bo to zobaczymy raczej.
no może będę występował, ja wiesz.
Także w sumie to widzowie, kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Pożegnaj się, mój pracowniku. Masz jeszcze coś dopowiedzieć.
E, a i powiem tak, no i nara.
Dobra. Widzimy się w następnym odcinku, widzowie. No i na razie.